Szczęść Boże, apostolat Zielonego Szkaplerza. Przekaz Pana Jezusa do Anny Marii. dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mój drogi Panie, słyszę, jak mnie wzywasz. Panie, czy jesteś Ojcem, Synem czy Duchem Świętym? Moja droga, to ja, Twój boski Zbawiciel, Jezus z Nazaretu. Dziękuję Ci za przybycie, Jezu. Czy mogę Cię prosić, czy pokłonisz się i oddasz cześć Bogu, Twojemu wiecznemu, miłosiernemu Ojcu, który jest Alfą i Omegą, Stwórcą wszelkiego życia, wszystkiego, co widzialne i niewidzialne. Tak, moja maleńka, ja Twój boski Zbawiciel, Jezus, będę teraz i zawsze kłaniał się i oddawał cześć mojemu świętemu, wiecznemu, miłosiernemu Ojcu, który jest Alfą i Omegą, Stwórcą wszelkiego życia, wszystkiego, co widzialne i niewidzialne. Proszę, mów mój święty, boski Zbawicielu, bo Twój grzeszny sługa słucha Cię teraz. Moja droga, przyszedłem dziś wieczorem, aby omówić ważną sprawę, która zagraża bezpieczeństwu Twojego kraju. W tej właśnie chwili terroryści, którzy nienawidzą Ameryki i mojego Ojca Niebieskiego, knują spisek terrorystyczny, aby zaatakować określone miejsca w waszym kraju. Ci terroryści wierzą, że zostali powołani, by uderzyć w wasz naród, siejąc śmierć i chaos w imię swojego Boga, jednak kłaniają się i czczą bestię, a nie Boga Wszechmogącego. Dlatego przybyłem, aby prosić moich umiłowanych, aby przez cały październik modlili się żarliwie o powstrzymanie lub złagodzenie tego skoordynowanego ataku na wasz naród. Tak, mój Panie, drogi Jezu, skąd będziemy wiedzieć, czy udało nam się powstrzymać to zagrożenie terrorystyczne? Kiedy zobaczycie, że jedno lub więcej miast w Twoim kraju zostało zaatakowanych w tym samym czasie, będziecie wiedzieć, że zło zostało złagodzone, ponieważ nie wszystkie miejsca padły ofiarą tego ataku terrorystycznego. Tak, drogi Panie Jezu, jak możemy zadowolić Twojego Ojca Niebieskiego, aby powstrzymał lub złagodził te skoordynowane ataki?
Moja droga, kontynuujcie modlitwę różańcową mojej niebiańskiej Matki i nowennę do jej siedmiu boleści. Powinniście również włączyć modlitwę o ochronę, którą już podzieliła się ze wszystkimi moimi apostołami. Tak, drogi Panie, modlitwy mogą złagodzić te ataki terrorystyczne. Dlatego proszę wszystkich moich umiłowanych apostołów, aby podczas mszy świętej przed konsekracją umieszczali wszelkie ataki terrorystyczne i terrorystów w moim świętym kielichu. Wtedy przez najświętszą krew, którą przelałem na Golgocie, będę mógł zniszczyć serca niegodziwych i pełnych nienawiści terrorystów, uniemożliwiając im osiągnięcie ich celu. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się o ochronę dla waszego grzesznego narodu. Mój Ojciec nie może odmówić mojej najdroższej krwi, którą ofiarowałem na Golgocie dla uzdrowienia wszystkich grzeszników na całym świecie. Tak, mój drogi święty Panie, najdroższy Boże i Zbawicielu, czy chcesz, aby to przesłanie zostało udostępnione publicznie, aby wszyscy mogli je przeczytać? Tak, moja maleńka, proszę uczyń to. Tak, mój Panie. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że przyszedłeś i przemówiłeś dziś wieczorem. Kochamy Cię, miłosierny Jezu. Tak, i ja kocham również wszystkich moich umiłowanych i wybranych apostołów. Wasz boski Zbawiciel, Jezus Bożego Miłosierdzia.